Witam, tu Łukasz z kanału LongStoryShort. Dzisiaj będę tłumaczył na zasadzie 1 do 1 wypowiedź Louisa Gave, która miała miejsce prawie rok temu dla podcastu Macro Voices. Podczas tamtej rozmowy w tym podcaście w zasadzie jakieś, nie wiem, 80% rozmowy to był wątek poświęcony konfiskacie majątku rosyjskich oligarchów. I właśnie temu wątkowi się przyjrzymy w tej analizie, w analizie tej jego wypowiedzi, bo zaczyna to po prostu mieć duży związek z tym, co się zaczyna dziać wokół nas. Ta rozmowa, że tak powiem, nabiera nowego życia, prawda? Otóż 24 maja jest przewidziane procedowanie projektu zmiany konstytucji, tak zwany druk 3180, który zakłada między innymi konfiskatę majątku na podstawie domniemania i wyprowadzenie poza budżet i kontrolę parlamentu wydatków na obronność, prawda? No jak tak będziemy domniemywać, prawda, to się nagle bardzo szeroki kręg, po prostu krąg ludzi sprzyjających Rosji może zrobić. No a wiadomo, że teraz wszystkie, a z drugiej strony wiadomo, że dużo, dużo wydatków można nazwać wydatkami obronnymi, prawda? I to już przestaje troszeczkę pomału być śmieszne, prawda? Przyjrzyjmy się tej rozmowie i temu, co mówi Louis Gave.
We've basically chosen to, in essence, change the rule of the games on people we don't like. We've changed the rules of the games on the Russian, and we've decided to do so at a time when real returns on Western assets have never been so low, right? So you've got, your real rates, your real returns on US Treasuries is about as deeply negative as it's been in two generations. And it's at this moment that we choose to tell the world, not only are you going to lose 3, 4, 5% real per year in these US Treasuries or in this German Bunds, but if you don't behave in the way that we want you to behave, then you're going to lose 100% overnight. And without due process, without debate in parliament, without your day in court, we're just going to grab your football club, grab your yacht, grab your everything.
My w zasadzie zmieniliśmy zasady gry dla ludzi, których nie lubimy. Zmieniliśmy zasady gry dla Rosjan i zrobiliśmy to w czasie, gdy realne stopy zwrotów z aktywów zachodnich nigdy nie były tak niskie. Prawdziwe zwroty z obligacji skarbowych USA są najniższe od dwóch pokoleń.
I w tym momencie wybraliśmy, by powiedzieć światu: nie tylko stracisz realnie 2, 3 lub 4% na rok w obligacjach USA czy Niemiec, ale jeśli nie będziesz się zachowywał tak, jak chcemy, to stracisz 100% swojego majątku w jedną noc. Bez właściwej drogi prawnej, bez debaty w parlamencie, bez twojego dnia w sądzie. My po prostu zabierzemy twój klub futbolowy, twój jacht, twoje wszystko.
I do fundamentally believe that this is a massive game changer because, in the way I conceptualize the world, probably the greatest comparative advantage of the Western world is the rule of law and the property rights that derive from that.
Fundamentalnie jestem przekonany, że to ogromna zmiana gry, bo sposób, w jaki ja postrzegam świat, prawdopodobnie największą zaletą komparatywną zachodniego świata są rządy prawa i prawo własności, które się z niego wywodzi.
The reason every rich Chinese guy buys a house in Vancouver, the reason every Saudi prince buys a house in London is not because they think, oh, returns on Vancouver real estate is going to be better than returns on Shanghai real estate. But it's in essence, it's your safety asset, right? You buy these assets. If something bad happens, I can move to my house in Vancouver and I'll be fine. But now what we've told the world is, well, if tomorrow, Xi Jinping invades Taiwan, then we're going to take your house in Vancouver. Now, if you're the rich Chinese guy who's bought this house, you think, well, I bought this house for precisely this potential scenario where all of a sudden there's a war in China and I want to get out. And you're telling me that at this very moment, you're going to confiscate it? Well, then this house isn't what I thought it was. And so that I think is the first massive shift. We've, in essence, put a big question mark on the safety of a lot of assets in the Western world.
Powód, dla którego każdy chiński bogaty gość kupował dom w Vancouver, powód, dla którego saudyjski książę kupował dom w Londynie, jest taki, że nie ponieważ on myślał, że zwrot z inwestycji jest większy w Vancouver niż w Szanghaju, ale w zasadzie to było jego aktywo bezpieczeństwa, jego polisa. Ty kupujesz to aktywo, bo myślisz, że jeśli coś złego się wydarzy, to możesz przeprowadzić się do swojego domu w Vancouver i już będziesz bezpieczny. Ale teraz powiedzieliśmy światu, jeśli jutro Xi Jinping zaatakuje Tajwan, to my zabierzemy twój dom w Vancouver. Ale jeśli jesteś tym bogatym Chińczykiem, to myślisz, przecież kupiłem ten dom dokładnie właśnie na taki potencjalny scenariusz, gdy jest wojna w Chinach i chcę uciekać, a ty mówisz mi właśnie tuż przed tym, że zamierzasz mi to przejąć? Więc wtedy ten dom już nie jest tym, czym myślałem, że jest.
I to, myślę, jest pierwsza ogromna zmiana, która rodzi ogromne pytania o bezpieczeństwo aktywów w zachodnim świecie.
But I would say there's a second, and I think most people that I talk to seem to understand this and are deeply, deeply uncomfortable with it. Because you take the Russians' stuff today, tomorrow, who's to say that they're not going to take your stuff for making money on oil stocks and contributing to the climate crisis? Or the day after tomorrow, why can't we take the assets of the social media barons because they've created a mental health pandemic amongst our kids? Like where once you can just grab stuff, you know, why stop at just the Russians? There's plenty of other bad guys out there. So you can just keep going down the list of bad guys. And indeed, if you're a Saudi prince, if you're a Chinese tycoon, you feel most likely that you're not that far down the list of bad guys. So right there, I think by seizing these central bank reserves, we've really completely, I think this completely upends our entire global financial architecture
Większość ludzi, z którymi rozmawiam, wydaje się to rozumieć i czuje się z tym głęboko, głęboko niekomfortowo, bo wiesz, zabieramy rosyjskie rzeczy dzisiaj, a jutro skąd wiesz, kto powie: ja zabieram twoje rzeczy za zarabianie na akcjach ropy naftowej, bo przyczyniają się one do kryzysu klimatycznego. Albo pojutrze, czemu by nie przejąć akcji mediów społecznościowych, bo przecież przyczyniają się do ogłupiania dzieci. Gdy zacząłeś już brać, czemu poprzestać tylko na Rosjanach? Tam jest wielu złych kolesi, więc możesz się przejechać na dół po liście tych złych gości. I jeśli naprawdę jesteś saudyjskim księciem lub chińskim tajkunem, czujesz, że nie jesteś zbyt daleko na liście tych złych kolesi. Więc wtedy od konfiskaty rezerw banku centralnego, wtedy pomieszaliśmy struktury globalnej architektury finansów.
system. After 71, we were really on a U.S. Treasury-based system. And now we've just told the world the U.S. Treasuries are not what you think they were. And neither is Western real estate. So that's a profound shift. But there's a second shift, and I'm sorry to drone on because this is really important.
Do 1971 roku byliśmy w systemie opartym na złocie. Po 1971 roku byliśmy naprawdę w systemie obligacji USA. I teraz powiedzieliśmy światu, że obligacje nie są tym, czym były. I to samo dotyczy nieruchomości na Zachodzie. Więc to jest ta pierwsza zmiana. Przepraszam, że mówię tak rozwlekle, ale to jest bardzo, bardzo ważne.
And that is, if you're looking at this from an emerging market point of view, it's the speed at which decisions were made and the process through which decisions were made. I think if you're an emerging market guy, you're used, like, again, let's say you're a Chinese tycoon, you're used to your government making unilateral decisions without debate in parliament, without campaigning on a platform, without any of these things. That's part of the world you live in. And that's one of the reasons you want to own Western assets, because in the Western world, the policy risk is just far lower. Getting anything done is a long process. But again, this has just shifted. All of a sudden, what we've seen is that over the course of a weekend across the Western world, rules can be changed without voters having a say, without parliaments having a say. And you could say, well, we already knew this because we saw this through COVID, but this is now a confirmation that the sort of processes that we saw through COVID, where governments unilaterally decide to do stuff, again, without debate in parliament, without any kind of democratic feedback loop, can now be applied not only on people's freedom, that is, locking down people, et cetera, but also on their inalienable property rights. So this is, again, if you look at this from China or from Saudi Arabia or from any one of many emerging markets, you're like, well, this is just like home. I used to think the Western world was so different. I used to think it was so special, but when push comes to shove and their back is against the wall, it turns out that actually it's the same thing as emerging markets.
Druga zmiana to szybkość, z jaką podjęto te decyzje i proces, w którym je dokonano. Jeśli jesteś, powiedzmy, tym chińskim tajkunem, to przyzwyczaiłeś się, że twój rząd podejmuje unilateralne, jednostronne decyzje bez debaty w parlamencie, bez kampanii informacyjnej, bez tych wszystkich rzeczy. To część świata, w którym żyjesz. I to jest jeden z powodów, dla których chcesz posiadać zachodnie aktywa, bo na zachodzie ryzyko polityczne jest znacznie niższe, bo by coś ustalić, to jest to długi proces. I znowu mówię, to się zmieniło. Ku zaskoczeniu podczas weekendu na całym zachodzie zasady mogą być zmienione bez zdania wyborców, bez zdania parlamentu. I my to już znamy, bo widzieliśmy to podczas COVID-a. I teraz mamy potwierdzenie, że proces ten widzieliśmy już w COVID-zie i że rząd unilateralnie decyduje, jak robić rzeczy. Znowu, bez debaty, bez demokratycznej pętli informacji zwrotnych.
Może być teraz zastosowany nie tylko do wolności ludzi, lockdowny i tak dalej, ale również do ich prawa własności. I znowu, jeśli obserwujesz to z Chin, czy z Arabii Saudyjskiej, czy z wielu innych rynków wschodzących, to myślisz, o, to jest dosłownie jak u nas. Myślałem, że świat zachodu jest tak inny i tak wyjątkowy, ale jednak przyparty do muru jest dokładnie taki sam jak rynki wschodzące.
How is an asset that can be worth zero overnight at the decision of a politician, simply at the decision of a politician, not even out of a bunch of politicians? You know, it's not, again, yeah, no judge, no judicial system, no debate in parliament, no nothing.
With no judge and no judicial system involved.
Just a White House that decides we're going to do this. How is that asset considered safe? Again, and it depends who you are. If you're French, if you're German, if you're Japanese, sure, US Treasuries are safe. But the reality is these guys, the French, the Germans, the Japanese, haven't been the marginal buyer of US Treasuries for 25 years. The marginal buyer since the Asian crisis, the marginal buyer of US Treasuries, the foreign marginal buyer, has been coming out of emerging markets. And that emerging market investor is very now, I think, is now afraid of being on the wrong side of cancel culture. We live in this cancel culture in the Western world. And if a Russian oligarch can be punished for something Putin did, which, by the way, is another big departure in our legal systems. Our legal systems used to be all about you only get punished for things that you do. You know, it's I can't get punished for the crimes of my father or the sins of my son. I can only get punished for what I do. And here, when you look at the punishment of the Russian oligarchs, it's like, oh, well, they're friends of Putin, so we're going to take all their stuff. It's a very slippery slope, right? The whole point of our legal systems is, again, you can't be punished for being, I'm Catholic. I can't be punished for the sins of the Catholic Church.
Jak może być postrzegane aktywo, które decyzją polityka, nawet nie grupy polityków, w nocy uzyskuje wartość zero, bez sędziego i bez angażowania systemu sądowego? I znów, to zależy, kim jesteś. Jeśli Francuzem, Niemcem, Japończykiem, oczywiście obligacje USA są bezpieczne, ale ci goście nie są głównymi kupcami obligacji USA od ostatnich 25 lat. Głównymi kupcami obligacji od kryzysu azjatyckiego w 1997 roku są rynki wschodzące. I teraz ci inwestorzy z rynków wschodzących boją się, że są po złej stronie w cancel culture, skoro oligarchowie mogą być ukarani za coś, co zrobił Putin, co jest ogromnym odstępstwem od naszych systemów prawnych.
Nasze systemy prawne były skupione wokół tego, że możesz być ukarany za to, co tylko ty zrobiłeś. Ja nie mogę być ukarany za przestępstwa mojego ojca albo za grzechy mojego syna. Mogę odpowiadać karnie tylko za siebie. A tu w przypadku oligarchów. O, to koledzy Putina, więc my zabierzemy ich rzeczy. To bardzo śliski grunt. Cała zasada systemu prawa to to, że odpowiadam za swoje przewinienia, nie cudze. Ja jestem katolikiem. Nie mogę być ukarany za przewinienia Kościoła katolickiego jako instytucji. To by było na tyle z tego tłumaczenia mojego jeden do jednego, prawda? Podam teraz może takich kilka haseł, które należy według mnie zapamiętać z tej całej jego wypowiedzi. Pierwsza. Największa komparatywna przewaga Zachodu to rządy prawa i prawo własności, które z niego pochodzi, które z niego wynika, prawda? Drugie hasło, które tutaj bym sugerował zapamiętać, szybkość zmian, prawda? On tam zwraca uwagę, że oprócz pogwałcenia tej po prostu drogi legislacyjnej, to jeszcze jest szybkość tych zmian, że to się dzieje w nocy, prawda? Jest takie powiedzenie, że sąd nierychliwy, ale sprawiedliwy. No to teraz sobie wyobraźmy to powiedzenie przekręcone w taki sposób, że sądu nie ma, a nie to, że działa powoli, tylko działa super szybko, prawda? Czyli bez sądu i super szybko. No istna, istna zgroza, prawda? Trzecie hasło, to dosłownie są jego słowa. Gdy zacząłeś już konfiskować, czemu poprzestać tylko na Rosjanach? No już chyba się bardziej otwarcie nie da, prawda? Wystosować takiego, no, według mnie ukrytej przestrogi, że i ty możesz zostać oligarchą, prawda? To nic, że na razie nic nie robisz, jesteś niewinny, ale jak będziemy się tak bawić w takie łamanie prawa, w takie zmienianie wartości, to i ty, Kowalski, możesz zostać oligarchą. To jest następna rzecz. I później w pandemii rządy jednostronnie decydowały, jak robić rzeczy i to dotyczyło naszej wolności, a teraz rozciąga się to na nasze prawo własności. Wygląda na to, że tak. Jeszcze raz powtórzę. W pandemii rząd jednostronnie decydował, jak robić rzeczy i tam dotyczyło to wolności ludzi, ale wszystko jak gdyby idzie w tym kierunku, że może to jednostronne takie decydowanie może być rozciągnięte na prawo własności. No to też jest czerwona, czerwona lampka alarmowa. Mnie rozśmieszyło to, jak mówił o tym, jak teraz postrzegają Zachód ci bogaci ludzie, prawda, z Arabii Saudyjskiej szejkowie, czy tam z Azji ci tajkuni, że oni mówią, o, to jest dokładnie jak u nas w domu, prawda? It's like home, on tak mówi. <laughs> I teraz jeszcze ode mnie na zakończenie taki cytacik, nie pamiętam tego, kto jest tego autorem. Nie ma takiej podłości, do której by się nie posunął rząd, któremu zabraknie pieniędzy. Koniec cytatu. Tutaj tak z tymi pieniędzmi to tak jeszcze taką modyfikację bym chciał wprowadzić, że no chyba sobie zdajemy sprawę, że jesteśmy w trakcie po prostu resetu monetarnego, prawda? Bo ten reset to nie ma być, że tak powiem, wydarzenie, to jest proces. To też nie ja wymyśliłem to mądre hasło, tylko tak powiedział ten Willem Middelkoop, autor książki Wielki Reset, walki ze złotem i koniec systemu finansowego. Wspominałem wcześniej o tej książce, także tu się powołuję cały czas na starszych i mądrzejszych. Z tymi pieniędzmi to wiadomo, nie, że oni tam drukują, doemitowują, dostukowują te zera, prawda? Natomiast tutaj sprawa jest jeszcze głębsza, że stoimy, że tak powiem, w przededniu resetu monetarnego, tak? Powtórzę to hasło, bo kiedyś je usłyszałem. Nie ma takiej podłości, do której by się nie posunął rząd, któremu zabraknie pieniędzy. I tą przestrogą kończymy ten materiał. Pozdrawiam.